Fakty cię nie zbawią, czyli dlaczego przegrywasz każdą dyskusję w internecie. Adam i Julia biorą na warsztat jeden z najbardziej frustrujących mechanizmów ludzkiej psychiki – efekt sprzeciwu. Dlaczego fakty nie tylko nie przekonują, ale wręcz utwierdzają nas w błędnych przekonaniach? I czy jest jakikolwiek sens w dyskusjach z wujkiem na imieninach?
Adamie, muszę ci się do czegoś przyznać. Wczoraj spędziłam godzinę, kłócąc się na forum internetowym o wyższości kotów nad psami. Przedstawiałam badania, statystyki, argumenty behawiorystów. Myślisz, że kogoś przekonałam?
Pozwól, że zgadnę. Zostałaś okrzyknięta opłacaną agentką kociego lobby, a druga strona uznała, że psy są jeszcze wspanialsze, niż myśleli na początku?
Bingo! Było dokładnie tak. Im więcej faktów podawałam, tym bardziej oni okopywali się na swoich pozycjach. To jest jakaś czarna magia.
To nie magia, Julio, to psychologia. Nazywa się to efektem sprzeciwu, z angielskiego backfire effect. Zjawisko stare jak świat, ale w dobie internetu rozkwitło jak nigdy.
Czyli to normalne, że próba ugaszenia pożaru dezinformacji benzyną faktów kończy się jeszcze większym pożarem. To strasznie frustrujące.
Frustrujące, ale i fascynujące. Pokazuje, że nasz mózg nie jest bezstronnym sędzią. Jest raczej adwokatem, który ma już z góry ustaloną tezę i szuka dowodów na jej poparcie.
O, to dobre. Czyli jak informacja pasuje do mojej tezy, to pytam, czy mogę w to uwierzyć? A jak nie pasuje, to czy muszę w to uwierzyć? I oczywiście odpowiedź na to drugie pytanie prawie zawsze brzmi nie.
Właśnie. Szukamy wtedy najmniejszej luki, najdrobniejszej nieścisłości, by zdyskredytować niewygodny fakt. Bo przyznanie się do błędu, zwłaszcza publicznie, jest po prostu bolesne.
To ten słynny dysonans poznawczy, prawda? Ten konflikt w głowie, kiedy okazuje się, że ja, osoba inteligentna i poinformowana, wierzyłam w jakąś bzdurę. Łatwiej odrzucić fakt, niż zmienić myślenie o sobie.
Dokładnie. Ale jest jeszcze coś głębszego. Nasze przekonania to nie tylko opinie. To część naszej tożsamości.
No tak, jeśli jesteś weganką, to nie tylko nie jesz mięsa. To część tego, kim jesteś, do jakiej grupy należysz. Atak na weganizm to atak na ciebie osobiście.
I na twoje plemię. Obrona poglądu staje się obroną wspólnoty, a przyznanie racji drugiej stronie to niemal zdrada stanu.
Dlatego kłótnie w internecie są tak bezcelowe. Tam nie chodzi o dotarcie do prawdy, tylko o pokazanie lojalności swojej bańce informacyjnej. To jest jeden wielki teatr.
Performatywna debata. Nie przekonuje ciebie, tylko występuje dla mojej publiczności, która przybije mi piątkę za zmasakrowanie lewaka albo zaoranie prawaka.
Uch, nienawidzę tych sformułowań. Ale dobra, dość diagnozy. Co z tym zrobić? Mamy po prostu zrezygnować z rozmów z ludźmi, którzy myślą inaczej.
To byłoby najprostsze, ale chyba nie o to chodzi. Kluczem jest podobno zmiana strategii. Zamiast konfrontacji Współpraca.
Czyli co? Mam zacząć rozmowę z fanem psów od słów. Słuchaj, oboje kochamy zwierzęta i chcemy dla nich jak najlepiej, prawda? To brzmi zaskakująco sensownie.
Znalezienie wspólnego gruntu. To zmienia ramy rozmowy z bitwy na wspólne poszukiwanie rozwiązania. Nagle nie jesteście wrogami.
A potem, zamiast mówić mylisz się, bo lepiej zadawać pytania w stylu a co cię przekonało do tego poglądu? Albo pomóż mi zrozumieć, skąd masz te informacje.
To tak zwane podejście sokratejskie. Zamiast atakować, zmuszasz kogoś do autorefleksji. Mniej przyjemne dla ego, ale potencjalnie skuteczniejsze.
Jest jeszcze jeden trik. Zanim podasz kontrargument, musisz potwierdzić tożsamość rozmówcy. Powiedzieć coś w stylu rozumiem, dlaczego tak myślisz, to logiczne, albo podziwiam twoją pasję w tym temacie.
Hmm. To już brzmi trochę jak manipulacja. Pochwalę cię, żebyś stracił czujność, a potem uderzę faktem. Ale rozumiem mechanizm. Ktoś, kto nie czuje się zagrożony, jest bardziej otwarty.
To nie manipulacja, Adamie. To inteligencja emocjonalna. Chodzi o to, żeby zdjąć zbroję z rozmówcy. Wtedy jest szansa, że coś do niego dotrze.
A co, jeśli to nie działa? Co jeśli emocje biorą górę i rozmowa zamienia się w festiwal oskarżeń?
Wtedy trzeba wiedzieć, kiedy odpuścić. Czasem jedynym zwycięstwem jest grzeczne wycofanie się z rozmowy. Nie każdą bitwę da się wygrać.
Sztuka strategicznego odwrotu. Podoba mi się. To dowodzi, że jesteśmy istotami nie tyle racjonalnymi, co racjonalizującymi. Używamy rozumu, by uzasadnić to, co czujemy.
Wiesz co, to wszystko jest trochę smutne, ale daje też nadzieję.
Zaczniesz od wujku. Obaj chcemy, żeby nasze wnuki miały gdzie jeździć na nartach, prawda? A potem zapytasz o potencjał ekonomiczny zielonych technologii?
Dokładnie. Zamiast mówić o zakazach, powiem o innowacjach. Dopasuję argumenty do jego wartości, czyli wolności gospodarczej. Może to jest klucz.
Brzmi jak plan, choć obawiam się, że w przypadku ananasa na pizzy żaden wspólny grunt nie istnieje. To jest fundamentalny rozłam w społeczeństwie.
Haha, może masz rację. Niektórych bitew po prostu nie warto toczyć, ale to daje do myślenia, prawda?
Zdecydowanie. Zrozumienie tego mechanizmu to pierwszy krok. Zamiast rzucać w siebie faktami jak kamieniami, może faktycznie nauczymy się budować most.
No właśnie. I z tą myślą zostawimy naszych słuchaczy. Zastanówcie się, czy jest w waszym życiu taka dyskusja, z której zrezygnowaliście. A może teraz, z tą wiedzą, spróbowalibyście podejść do niej jeszcze raz, ale zupełnie inaczej?